Cześć, chciałam Was dzisiaj zaprosić do zrobienia sałatki ziemniaczanej, czyli takiej sałatki wzorowanej na niemieckiej Kartoffelsalat. Ostatnio czytałam, że w Niemczech przepisów na Kartoffelsalat jest tyle, co u nas przepisów na bigos albo naszą sałatkę jarzynową święta, wesela, pogrzeby. I faktycznie sobie poczytałam, że na przykład na Szwabii robi się ją z martadelą, ona jest mięsna, robi się ją z martadelą albo z jakąś tam mielonką. W Bawarii zakwasza się ją octem, co u nas tak no średnio, octem i odrobiną rosołu. Ja mam taki bardzo prosty przepis, chyba też on jest troszeczkę dostosowany do naszych warunków polskich, to znaczy do tego, co my robimy. I nie robię z ogórkami konserwowanymi, bo ja nie przepadam za octem spirytusowym. To są zwykłe ogórki kiszone i one bardzo fajnie też do tego pasują. Ale tak jak mówię, no tych przepisów jest naprawdę miliony. Niektóre są też z kukurydzą, niektóre są z papryką, niektóre, niektóre zalewa się gorącą zalewą, niektóre się miesza z majonezem i ze śmietaną, tak jak u mnie. Więc no, tych przepisów jest sporo, a ja Wam podam taki, który ja przygotowuję. I do zrobienia sałatki ziemniaczanej potrzebujemy około kilograma ziemniaków, najlepiej młodych w tej chwili. Jedną małą, jedną dużą lub dwie małe cebule. No ja mam dwie takie średnie, więc pewnie wezmę półtora. Potrzebujemy ogórki, mogą być konserwowe, jak ktoś lubi, ja nie lubię i daję kiszone. Potrzebujemy koperek i majonez, śmietanę albo jogurt i musztardę, sól, pieprz. No, więc w takim razie tak, ziemniaki, czy kartofle, czy grule, czy pyry, czy no, co tam, jak tam uważamy. Gotujemy wcześniej, najlepiej w mundurkach, znaczy no w sumie w mundurkach. I już zimne obieramy. Ziemniaczki już mam obrane. Ja nie kroję ziemniaków, ja mam takie magiczne urządzenie, którego używam i do sałatki święta, wesela, pogrzeby, i do ziemniaczanej. I wtedy bardzo szybko idzie nam krojenie. Są gospodynie, które twierdzą, że to musi być śliczna kosteczka. Jak tak chcą, to proszę bardzo, ja robię szybko, czyli moim kółeczkiem, o. Raz, dwa. Ziemniaczki mamy pokrojone. Teraz kroimy cebulkę. Najdrobniej jak potrafimy. Można zamiast cebuli dać szczypiorek, ale ja mam takie wrażenie, że jak na następny dzień zostaje sałatka i chcielibyśmy ją zjeść, to ta ze szczypiorkiem jest gorzkawa. Tak mi się wydaje, ale może nie mam racji.
Więc ja daję cebulkę. Wydaje mi się, że chyba ta jedna na tą ilość ziemniaków jednak wystarczy. Sałatkę powinno się zrobić co najmniej dwie godziny przed podaniem, a najlepiej to tak z pół dnia, bo ona powinna sobie przejść ładnie smakami, ta cebulka powinna z-, zmięknąć, więc najlepiej jest zrobić z rana na popołudniowego grilla. To nie jest sałata zielona, która musi być świeżutka. No ta jedna taka średnia mocno wystarczy na około te, to, ten kilogram ziemniaków. Dobrze, teraz, obiera-, teraz kroimy ogórki. Nie wiem, zaraz zobaczymy, ile nam wejdzie tych ogórków. Ja mam takie klasyczne, nie za duże, nie za małe. Tak strzelam, że z pięć sześć. Poza tym, no wiadomo, no każdy dodaje tyle, ile lubi, tak? Niektórzy lubią bardziej kwaśno, drudzy mniej. Więc jak tam lubicie, no tak jak mówię, można dodać ogórki z octu, ogórki konserwowe, ale ja jakoś z zasady nie używam octowych. Czasami y, lubię paprykę z octu, a tak to, no, czasami curry ogórki, ale to tak u nas niechętnie się je te octowe rzeczy, więc tym razem kiszeniaki. Świeżutko ukiszone. No i ja tak z pięć, ze cztery. Zaraz zobaczymy. Jak ogórki w środku mają dużo wody, czasami są tak pustawe, to warto je troszeczkę przetrzymać na tym, na sitku, żeby nam sałatka wodą nie podeszła. Ale te akurat nie, te są takie mięsiste dosyć. Sałatka ziemniaczana nie powinna mieć za dużo innych dodatków. No samą tą, tą podstawą taką, no to są te, te kartofelki, nie? Więc to nie jest nasza polska sałatka święta, wesela, pogrzeby, tylko to jest kartofelsalat. Tania, ziemniaczana, dlatego tych dodatków za dużo też nie powinno być. Teraz robimy sos. Za chwilę będziemy jeszcze koperkiem posypywać, ale na razie robimy sos, czyli do miseczki dajemy dwie łyżki majonezu, dwie łyżki śmietany albo jogurtu, śmietany oczywiście kwaśnej, E, troszkę musztardy. Ja mam tą taką francuską z ziarenkami, ale nie jest ona konieczna. Ale tak mi się wydaje, że jest fajniejsza taka. No tak, taką małą łyżeczkę tej musztardy bym dała. Trochę soli. To już każdy indywidualnie. Ziemniaki też już były solone, no i wiadomo, że są ogórki mm, kiszone, które są słone. Zresztą jakbyście dawali konserwowane, też są słonawe, więc no, trochę soli. No i trochę pieprzu. Wszystko mieszamy i dodajemy do sałatki. Teraz sałatkę mieszamy. Ona nie ma pływać w majonezie ani w sosie, tylko taka ma być nim oblepiona. I teraz na koniec kroimy koperek. Koperek jest świeżutki. Ja go przed chwilą z ogródka ścinałam, ale wyobraźcie sobie, że jest tak gorąco, że właśnie wygląda tak smętnie bardzo. Nie wiem, jak to jest, że ten sklepowy nie wygląda tak smętnie, ale jest smaczny. No jak ktoś nienawidzi koperku, no to nie musi go dawać. Albo też pasuje do tego pietruszka zielona. No tego koperku to sporo. Więc dla tych, co nie lubią, to nie wiem. To trzeba coś czymś zastąpić albo odłożyć na przykład. Takie dwie garsteczki, nie za duże koperku. Już teraz tylko krótko mieszamy. I do lodówy. Na jakieś najlepiej dwie godzinki by było, albo pół dnia. W takim razie serdecznie zapraszam, polecam Kartoffelsalat. Proste, tanie, szybkie, smaczne. W takim razie do zobaczenia i serdecznie zapraszam.